Rok 113 przed naszą erą. Od kilku lat w polityce zagranicznej Rzymu panuje względny spokój, mącony jedynie przez lokalne konflikty z barbarzyńskimi plemionami w Dalmacji, czy też z Kordyskami na północy Macedonii. Długotrwała i uciążliwa, lecz również niegroźna dla egzystencji Republiki wojna jugurtyńska jeszcze się nie rozpoczęła, będąc na razie w fazie preludium, czyli numidyjskiej wojny domowej. Jednak we wspomnianym roku przed oblicze Senatu przybędzie poselstwo z ludu Taurysków, zamieszkującego północne pogranicze Republiki w Alpach Wschodnich. Od 2 lat galijskie plemię było w sojuszu z Rzymem, wchodząc w skład swoistego systemu wczesnego ostrzegania Republiki, zabezpieczającego wieczne miasto przed powtórką tragicznego najazdu Galów z 390 roku przed naszą erą. Informacje przyniesione przez Taurysków nie napawały optymizmem i na pierwszy rzut oka zwiastowały kolejny niszczycielski najazd z północy. Na ziemi Taurysków bowiem pojawiły się tysiące, setki tysięcy przybyszów szukających nowego domu, niejakich Cymbrów i Teutonów. Ich najazd będzie pierwszą okazją w historii dla Rzymu do zmierzenia się z Germanami. Witajcie, z tej strony Aleksander z kanału Kronika Historii, a to 25. odcinek historii starożytnego Rzymu, w którym przyjrzymy się bardzo groźnemu najazdowi germańskich plemion na Republikę Rzymską, Cymbrów i Teutonów. Rozsiądźcie się wygodnie i zaczynajmy. Zanim jednak przejdziemy do omawiania przebiegu inwazji plemion z północy, musimy dowiedzieć się, kim tak naprawdę byli intruzi, skąd się wzięli i co ich przywiodło na przedsionek Italii. Niestety nie mam zbyt dobrych wieści. Antropologia i etnografia, a może inaczej, wiedza o ludach zamieszkujących daleką północ, nie stały wówczas na zbyt wysokim poziomie, przez co jeden historyk mówi tak, a inny mówi co innego w kwestii pochodzenia Cymbrów i Teutonów. Na przykład Strabon twierdzi, że cały ruch barbarzyńskich plemion z północy został zapoczątkowany przez plemię Cymbrów, podczas gdy Appian z Aleksandrii obstaje twardo, że to Teutoni pojawili się w Noricum, czyli ziemi Taurysków, w 113 roku przed naszą erą. Jeszcze inni uważają, że oba ludy wyruszyły z dotychczasowych siedzib w tym samym czasie. W ogóle początki najazdu Germanów nie obfitują w zbyt bogate świadectwa źródłowe, co zmusza nas niejako do błądzenia po urywkach dzieł, które ostały się do naszych czasów i analizowania znalezisk archeologicznych. Najbardziej widoczne będzie to w kwestii bitew tamtego czasu, których przebieg pozostaje do dzisiaj sporą niewiadomą. Gareth Sampson, historyk, którego książka stanowi trzon materiału, skłania się ku teorii Strabona, że to Cymbrom należy przyznać pałeczkę pierwszeństwa w germańskim parciu w stronę Italii, Teutonów traktując jako ich sojuszników, którzy dołączyli do cymbryjskiej migracji w późniejszym czasie, po 105 roku przed naszą erą i bitwie pod Arausio. Tego też się będę trzymał w tym materiale. Spore wątpliwości budzi także homogeniczność samych Cymbrów. Wspomniany autor podkreśla, że duża liczba różnych imion plemiennych wodzów, które pojawiają się w źródłach po bitwie pod Arausio, wskazywać może na to, że mowa tak naprawdę o inwazji wielu ludów należących do większej rodziny plemion cymbryjskich, jeśli mogę użyć takiego neologizmu. Tak w ogóle to z rozpędu po odcinkach obalających istnienie większości reform Gajusza Mariusza, to powiem wam, że wcale nie wiadomo, czy wizyta Cymbrów i Teutonów była w rzeczywistości pierwszym starciem Rzymu z Germanami w historii. Trwa i chyba potrwa w nieskończoność dyskusja o ich rzeczywistym pochodzeniu. Część badaczy uważa, że były to ludy celtyckie, a więc upraszczając Galowie, bazując na brzmieniu zachowanych imion przywódców gości z północy. Jeśli chodzi o starożytnych autorów, to wielkimi zwolennikami germańskości Teutonów był Juliusz Cezar, a w przypadku germańskości Cymbrów opowiadał się za nią chociażby Plutarch. Z wyglądu najbardziej podobni byli do szczepów germańskich, zamieszkujących kraje nad morzami północnymi. Zdradzał to ich olbrzymi wzrost, jasno-niebieskie oczy, a także to, że właśnie Germanie Cymbrami nazywają rozbójników, jak zanotował o najeźdźcach historyk z Cheronei. Jednak już parę zdań później przytacza on dla kontrastu inne opinie, tych, którzy przypisywali im celtyckie pochodzenie oraz zwolenników teorii o scytyjskim wręcz pochodzeniu Cymbrów. Jak było naprawdę? Być może nigdy się nie dowiemy. Ja dla bezpieczeństwa będę unikał wyrażenia Germanie, licząc, że mój zasób słów poradzi sobie z tym ograniczeniem. Okej, więc udzieliwszy wam tej nieco wymijającej pierwszej odpowiedzi, pora umiejscowić Cymbrów i Teutonów na mapie. Niestety, tutaj również niemiła niespodzianka. Nikt na 100% nie wie, gdzie znajdowały się ich pierwotne siedziby. Najpopularniejsza teoria lokuje plemiona na Półwyspie Jutlandzkim, a więc terenach dzisiejszej Danii, skąd mniej więcej w 120 roku przed naszą erą rozpoczęła się ich wielka migracja na południe. Co ją spowodowało? Krótko, są tutaj dwie możliwości. Pierwsza to wojna pomiędzy różnymi szczepami Cymbrów i Teutonów. Wskazywać na to może wspomniana domniemana wieloetniczność najeżdżających Rzym plemion, które w swojej ojczyźnie mogły się po prostu niezbyt dobrze dogadywać, co zmusiło sporą część do opuszczenia siedzib. Strabon wydaje się być fanem tej teorii, jako że w czasach Augusta część Cymbrów nadal zamieszkiwała starą ojczyznę. Przesłali oni nawet Oktawianowi święty kocioł z brązu jako podarek. Święty kocioł z brązu to moje autorskie tłumaczenie, jak możecie się domyślać.
Stąd też starożytny geograf wątpi w drugą teorię o przyczynach migracji ludów z Półwyspu Jutlandzkiego, a więc drugą teorię mówiącą o wielkiej powodzi, być może w efekcie tsunami, a być może w efekcie podniesienia się stanu Morza Północnego. Nie chcę wchodzić tutaj w rolę eksperta od hydrologii, geologii, ale znalazłem ciekawy artykuł dostępny w internecie, który stara się powiązać możliwe wahania poziomu Morza Północnego w starożytności właśnie z wielką wędrówką Cymbrów i Teutonów z Półwyspu Jutlandzkiego. Jeśli lubicie nauki przyrodnicze i znacie język angielski, to zapraszam do opisu filmu. Artykuł jest powszechnie dostępny. Od siebie powiem tyle, że obie możliwości są dla mnie przekonujące i być może też wystąpiły jednocześnie. Czemu nie? Zalanie terenów uprawnych doprowadzić przecież mogło do wojen o ziemię między miejscowymi plemionami, a w konsekwencji do migracji przegranych. Są to już jednak tylko moje dywagacje. Z jakiegoś jednak powodu wielka masa jutlandzkich plemion ruszyła w 120 roku przed naszą erą na południe. Ich liczbę szacowano na od 200 do 300 tysięcy ludzi. Ze starożytnego na nasze bardzo dużo ludzi. Trasa ich przemarszu miała przebiegać początkowo w kierunku południowo-wschodnim, przez ziemię Bojów, a po przekroczeniu Dunaju mieli wejść na tereny zajmowane przez problematycznych Skordysków. Tam mieli obrać inny azymut, na zachód, aż po wielu kilometrach podróży zawitać w 113 roku przed naszą erą w Noricum, gdzie siedziby mieli Tauryskowie, którzy ostatecznie zaalarmowali Rzymian o pojawieniu się chmary intruzów. Wszędzie, gdzie tylko pojawiali się Cymbrowie, spotykali się z wrogą reakcją tubylców i nic dziwnego. Dziesiątki tysięcy nowych przybyszy do wykarmienia, ta opcja nie uśmiechała się żadnemu ludowi zastanemu po drodze. W końcu kolejnym ludem, który miał przejąć tego gorącego cymbryjskiego kartofla, byli Rzymianie, w porę zaalarmowani o powadze sytuacji. Sprawę tę miał zbadać sam konsul roku 113, Gajusz Papiriusz Carbon. Przydzielenie konsula do tej misji pokazywało, że Rzym bierze sprawę na poważnie. Carbon, zabrawszy ze sobą wojsko, obsadził niesprecyzowany wąski przesmyk w Alpach, tak by uniemożliwić przybyszom przedostanie się do Italii. Całkiem strachliwe zachowanie jak na wielkie imperium, ale cóż, galijska paranoja miała się jak widać całkiem nieźle, nawet po tylu latach od zdobycia Rzymu przez Galów. Z północnego wschodu nikt jednak nie nadchodził. Po jakimś czasie konsul odważył się w końcu wkroczyć do Noricum, by rozwiać wszelkie wątpliwości co do nowej barbarzyńskiej hordy u bram. Zachowanie Cymbrów było jednak mało barbarzyńskie. Wysłali oni swoich emisariuszy do Carbona, a ci zamiast roztoczyć przed konsulem mroczne wizje nadchodzącego podboju Italii, przeprosili go za wkroczenie na ziemię sojuszników, obiecując rychły wymarsz. Zaskoczony konsul przystał na tę propozycję, dorzucił jeszcze do tego przewodników po okolicy i wszyscy żyli długo i szczęśliwie.
Oczywiście tak nie było. Nie wiadomo, czy ugodowa propozycja Cymbrów była szczera, lecz jeśli migrujesz z dziesiątkami tysięcy ludzi w poszukiwaniu nowego domu, to raczej chcesz uniknąć niepotrzebnego rozlewu krwi, by w miarę cało dotrzeć do nowej ojczyzny. Późniejsze wydarzenia również świadczą o raczej dobrych intencjach Cymbrów w 113 roku przed naszą erą. Te jednak nie były po stronie konsula Gajusza Papiriusza Carbona, któremu ewidentnie na dokładkę do konsulatu zamarzył się soczysty triumf stolicy. Przewodnicy, których podarował Cymbrom, byli tak naprawdę szpiegami, którzy mieli za zadanie wywieźć w pole nieświadomych podstępu najeźdźców. Konsul rozkazał poprowadzić ich w nieznanym kierunku jak najdłuższą możliwą drogą, podczas gdy sam przygotował się do zasadzki. Za dogodne miejsce została uznana Noreja, dzisiejszy Magdalensburg w austriackiej Karyntii. Zero niespodzianek. O przebiegu bitwy niewiele wiadomo, poza krótką wzmianką Appiana. Przede wszystkim wynika z niej, że bitwa zakończyła się całkowitą klęską wiarołomnego Carbona i stratą wielu ludzi. Niedobitki miała uratować wielka burza, która rozdzieliła walczących. Na marginesie, jak ja uwielbiam te wszystkie ogromne nawałnice, które nagle ratują jedną z walczących stron. Dziwnym trafem przeważnie tę, za którą trzyma kciuki kronikarz. No ale nieważne. Niedobitki rzymskie miały uciec wtedy do lasu, gdzie ogarnęły się dopiero po 3 dniach. Być może ten las jest małą wskazówką, Carbon być może fatalnie wybrał miejsce do ataku, każąc walczyć legionistom w zalesionym terenie. Mi jednak podoba się inna propozycja Sampsona. Możliwe, że konsul myślał, że tak jak innym dowódcom rzymskich w ostatnich latach, przyjdzie mu się zmierzyć z jakimś niedużym szczepem w stylu Skordysków albo Taurysków przykładowo. Na jego korzyść przemawiało też to, że sam wybierze porę i miejsce ataku. Co więcej, być może jego jedyny kontakt z Cymbrami miał miejsce podczas spotkania z barbarzyńskimi emisariuszami. Gajusz Papiriusz Carbon, prowadząc swe wojska pod Noreję, mógł po prostu nie wiedzieć, że przyjdzie mu się zmierzyć z ponad 200-tysięczną armią. Jeśli tak było, chciałbym zobaczyć jego minę na widok hordy Cymbrów chwytających za broń na widok jego wojsk pod Noreją. Nie muszę chyba mówić, że z planowanego triumfu nic nie wyszło. Pomimo tej wtopy, Cymbrowie nie ruszyli na Italię, kontynuując marsz na zachód. Do 109 roku przed naszą erą nie pojawiają się oni w rzymskich kronikach. Wracają jednak wraz z wkroczeniem na terytorium południowej Galii, gdzie zawędrowali, szukając uparcie ziem do osiedlenia się. Do zmierzenia się z ich ponowną wizytą oddelegowany został kolejny konsul, Marek Juniusz Silanus.
kolega Metellusa Numidyjskiego z urzędu. Co ciekawe, pomimo wrogiego przyjęcia i zdrady pod Noreją 4 lata wcześniej, barbarzyńskie hordy znów podeszły do Rzymian bardzo łagodnie. Na spotkaniu z Silanusem Cymbrowie przedstawili bowiem wizjonerską ofertę, która wyprzedzała o setki lat przyszłą politykę Wiecznego Miasta względem napierających na granice cesarstwa ludów. Ich propozycja była prosta. Cymbrowie prosili o nadanie im ziemi w zamian za służbę wojskową i ochronę rzymskich posiadłości przed innymi ludami. Prawdopodobnie chodziło tutaj o ziemię w Galii Narbońskiej. Senatorowie jednak nie mogli za nic na to przystać. Po porażce pod Noreją taki kompromis jawiłby się w oczach plemion podporządkowanych Rzymowi jako ewidentny przejaw słabości. Po odrzuceniu propozycji Cymbrów doszło do kolejnego starcia, które po raz drugi zakończyło się porażką Rzymian. Niestety nie tylko nie znamy przebiegu bitwy, lecz także nie w sposób ustalić jej lokalizacji. Jedynym pewnikiem pozostaje klęska wojsk Silanusa, w wyniku której podkopana została rzymska władza w Galii Południowej. Cymbrowie natomiast znów wyparowują na 4 lata z kart dziejów, kontynuując poszukiwania ziemi obiecanej. Konsekwencją rzymskich niepowodzeń był atak plemienia zamieszkującego tereny dzisiejszej Szwajcarii, Tigurynów. Napadli oni rzymskich sojuszników Nitiobrogów w 107 roku przed naszą erą. Wywołało to oczywiście reakcję Senatu. Był to rok, w którym konsulem wreszcie obrany został Gajusz Mariusz, który jednak wysłany został do Numidii w celu zakończenia wojny jugurtyńskiej. Pacyfikacją Galii zająć się miał zaś drugi konsul, Lucius Cassius Longinus, który zaczął z przytupem. Wedle Orozjusza miał on pogonić Tigurynów aż po sam Atlantyk. Niestety, w trakcie drogi powrotnej barbarzyńcy napadli podstępem na jego oddziały, w wyniku czego konsul poniósł śmierć. Podczas wyprawy przeciwko Tigurynom miały miejsce dwa wydarzenia, które nie przyniosły splendoru wiecznemu miastu. Po śmierci konsula jego legat imieniem Gajusz Publiusz został zmuszony przez zwycięzców do wydania wszystkich zakładników i połowy tego, co posiadał. W innym wypadku pozostałych przy życiu Rzymian czekała niechybna anihilacja. Okryty hańbą legat udał się dobrowolnie na wygnanie. Druga haniebna sytuacja miała miejsce rok później, gdy sprawami buntów w Galii zajął się Quintus Servilius Cepion, konsul roku 106 przed naszą erą. On również odniósł pewne sukcesy. Największym było zdobycie zbuntowanego miasta Tolosa, dzisiejsza Tuluza, wraz z jego skarbami. Pochodzić one miały jeszcze z czasów najazdu Galów Brennusa na Grecję z 280 roku przed naszą erą. Problem w tym, że zdobycz nigdy nie dotarła do Rzymu. Rozpłynęła się w drodze powrotnej do Masalii, albo rozkradziona przez żołnierzy, albo zawłaszczona przez chciwego konsula, który miał wedle drugiej hipotezy zamordować w greckim mieście wszystkich konwojentów opiekujących się skarbem.
Orozjusz mówi, że w tej sprawie toczyło się potem długie postępowanie, z pewnością nie przynoszące chwały rzymskiej klasie politycznej. W każdym razie Cepionowi przedłużono władzę prokonsularną nad wojskiem w południowej Galii na rok 105 przed naszą erą, w trakcie którego w okolicy znów zaczęli panoszyć się wędrujący Cymbrowie. Po wielu latach frustrującej, bezowocnej tułaczki i dwóch nieprzyjaznych przygodach, ich obecne nastawienie wobec Rzymian było zdecydowanie bardziej wrogie. Wiele wskazywało na to, że tym razem pragną przedostać się na teren Italii, co mało zaskakujące, nie było zbytnio w smak samym Rzymianom. Tym po dwóch dotychczasowych klęskach przydałoby się jakieś zdecydowane zwycięstwo, by zażegnać wreszcie cymbryjskie zagrożenie. Nic dziwnego zatem, że Senat postanowił o wysłaniu dodatkowych posiłków na pomoc Cepionowi w Galii. Wsparciem dowodził konsul roku 105, Gnejusz Malliusz Maximus. Zestawienie tych dwóch dowódców w tak ważnej kampanii nie było najlepszym pomysłem. Cepion pochodził z patrycjuszowskiego rodu Serwiliuszy i był ewidentnie zazdrosny o to, że musi słuchać się obecnego konsula, którego pochodzenie było zaledwie ekwickie. Jeszcze przed decydującym starciem odmówił podporządkowania się Malliuszowi i obie armie działały właściwie niezależnie od siebie. Ich łączny rozmiar był imponujący. Jeśli wierzyć przekazom, na spotkanie Cymbrom zmierzało wojsko w liczbie 80 tysięcy ludzi, ale skłócone dowództwo nie wróżyło niczego dobrego w perspektywie bitwy z wrogiem mającym liczyć nawet 300 tysięcy wojowników. Armia Republiki, rozrywana konfliktem na szczycie, dotarła wreszcie do brzegów Rodanu, gdzie w okolicach miejscowości Arausio, dzisiejsze francuskie Orange, nie znam francuskiego, napotkała wielkie siły wroga. Pomimo liczebności Cymbrów, Cepion wciąż odmawiał współpracy i połączenia sił. Niezgoda doprowadziła do utworzenia dwóch osobnych obozów na zajmowanym przez najeźdźców brzegu Rodanu, z Cepionem ustawionym nieco bliżej wroga, tak by w razie czego mieć lepszą pozycję do ataku od Malliusza. Widok wojska rzymskiego miał początkowo sprawić, że barbarzyńcy zastanowili się raz jeszcze przed podjęciem ataku. Nieoczekiwanie wysłano poselstwo do obozu Malliusza. Jego treść rzekomo miała powtarzać ofertę sprzed 4 lat. Dajcie nam ziemię, a będziemy wam służyć orężem, kiedy tylko potrzebujecie. Zdaniem Sampsona jest to wątpliwe, gdyż po tylu latach tułania się po Europie i po nieprzyjemnych doświadczeniach z Rzymem, żaden z cymbryjskich dowódców nie łudził się, że uda się dogadać z Rzymianami w inny sposób niż orężem. Przekazy jednak mówią, że jakieś negocjacje pokojowe przed bitwą pod Arausio miały miejsce w namiocie Malliusza. Skierowanie emisariuszy do obozu rywala rozwścieczyło Cepiona. Rozdźwięk między dowódcami stał się nawet widoczny i niebezpieczny dla szeregowych żołnierzy. Ci zmusili Serwiliusza Cepiona, by udał się do Malliusza i naradził się z nim nad położeniem, ale tak daleko było im do zgody, że w wyniku spotkania stali się gorszymi wrogami niż przedtem. Wszczęli kłótnię i rzucili obelgi, rozstając się w sposób haniebny, jak relacjonuje Cassius Dion. Ostateczna kłótnia spowodowała, że Cepion ni z gruchy, ni z pietruchy ruszył na obóz Cymbrów, licząc, że Maliusz pod wpływem jego brawury udzieli mu wsparcia jako ten drugi. Szybko jednak okazało się, że połowa 80-tysięcznego kontyngentu nie da rady przeważającej masie paruset tysięcy Cymbrów. W niedługim czasie rozbito sporą część armii Cepiona, resztę zmuszając do chaotycznej ucieczki. Prawdopodobnie zanim jeszcze zaskoczone wojsko Maliusza zdołało cokolwiek zdziałać, wpadli nań rozpaczliwie uciekający żołnierze Cepiona, co wzmogło dodatkowo potężny chaos. Gdy Cepion z ludźmi znaleźli się nad brzegami Rodanu, tym razem to na Maliusza spadła nawałnica wrogów. Nie mieli oni litości i wybili większość ludzi konsula, któremu udało się przeżyć. Stracił on jednak w bitwie dwóch swoich synów. Jego wojsko po równie szybkim starciu rzuciło się w panice do ucieczki. Sytuację uciekających Rzymian pogarszała jeszcze obecność Rodanu, którego nurt porwał wielu ludzi. Ci, którzy zostali wyłapani w wodzie przez Cymbrów, również nie mogli liczyć na łaskawe potraktowanie. Jednym z ocalałych z pożogi i odmętów Rodanu miał być młodziutki szpieg Cepiona imieniem Sertoriusz. Bitwa pod Arausio ze 105 roku przed naszą erą była gigantyczną klęską, porównywaną nawet z tą poniesioną z rąk Hannibala pod Kannami. Dzisiejsi historycy szacują, że poległo w niej około 20 tysięcy Rzymian. Antyczni autorzy podawali jednak liczby znacznie większe, dochodzące nawet do 80 tysięcy zabitych. Liwiusz pokusił się nawet o szacunki mówiące, że liczba poległych pod Arausio była prawie dwukrotnie większa od strat poniesionych pod Kannami, lecz znów ze starożytnego na nasze. Miało to oznaczać, że klęska była po prostu ogromna, a strach, który padł na stolicę, był bledszy niż lico północnicy. Dwójkę dowódców odpowiedzialnych za klęskę pod Arausio wygnano czym prędzej z Rzymu. Cepionowi dorzucając jeszcze do banicji obowiązek zapłacenia astronomicznej grzywny w wysokości 15 tysięcy talentów, której jednak nigdy nie zebrano. W wiecznym mieście ze zdwojoną mocą powróciły wspomnienia z 390 roku przed naszą erą i najazdu Galów. Jako że Rzym był chwilowo bezbronny w razie szybkiego marszu barbarzyńców na Półwysep Apeniński. To jednak nie nastąpiło. Zamiast tego Cymbrowie rzucili się na Hiszpanię, dając czas Rzymianom na zorganizowanie nowych sił i objawienie się bohatera. Ten wiózł właśnie do Rzymu ujarzmionego Jugurtę. Bohaterowi oczywiście było na imię Gajusz Mariusz. Jego kampanie przeciwko Cymbrom i Teutonom będą już jednak kanwą kolejnego odcinka. Z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Ślę tradycyjne podziękowania za każdy like, sub i komentarz, które napędzają algorytmy YouTube'a. Spiritus movens każdego kanału. Szczególne wyrazy uznania rzecz jasna należą się moim patronom, których lista widoczna jest teraz na ekranie.
Zaprawdę, ave wy, kochani. Ja będę się już z wami żegnał. Trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia niebawem.